Nowy odczyt inflacji za wrzesień, nowa gorsza oferta obligacji skarbowych, przewidywania analityków odnośnie stóp procentowych. O tym dzisiaj sobie opowiemy, ale sprawdzimy też opłacalność nowej oferty obligacji i zastanowimy się, czy już w 2026 roku obligacje skarbowe dalej będą opłacalne, a może nie, i czego można się po nich spodziewać. A partnerem kanału jest aplikacja inwestycyjna XTB, innowacyjna aplikacja umożliwiająca inwestowanie w tysiące akcji i funduszy ETF z całego świata bez prowizji do kwoty 100 tysięcy euro obrotu miesięcznego. Zainwestujesz także w instrumenty, o których opowiem w dzisiejszym odcinku, a dodatkowo inwestując w XTB zyskujesz dostęp do rozwiązań dedykowanych inwestycjom długoterminowym, takim jak na przykład plany inwestycyjne czy konta emerytalne IKE i IKZE, a Twoje wolne środki na rachunkach pozostają oprocentowane, kiedy czekasz na idealną okazję inwestycyjną. Jeśli nie inwestujesz, bo uważasz, że nie masz odpowiedniej wiedzy, podaj przy rejestracji kod FINANSOWATV, a otrzymasz dostęp do wyjątkowych materiałów dla początkujących, które krok po kroku wprowadzą Cię w świat inwestycji. W opisie zostawiam link do XTB. Dziękuję serdecznie za wszelkie formy wsparcia i odwiedzenie oferty z linku. We wrześniu 2025 roku inflacja konsumencka w Polsce wyniosła 2,9% rok do roku, czyli tyle samo co w sierpniu i poniżej prognoz ekonomistów, którzy spodziewali się wzrostu do 3%. A to oznacza, że inflacja utrzymuje się w przedziale celu NBP, czyli od 1,5 do 3,5% i stanowi pozytywną niespodziankę. Ekonomiści spodziewali się lekkiego przyspieszenia inflacji głównie z powodu rosnących kosztów ciepła po zakończeniu tarcz oraz słabszego spadku cen paliw, który wyniósł 4,9%. Dane GUS pokazują jednak stabilizację cen, co sugeruje utrzymanie się inflacji blisko celu NBP i tego prawdopodobnie będziemy mogli się w dalszym ciągu spodziewać. Jeśli chodzi o stopy procentowe, Rada Polityki Pieniężnej obniżyła we wrześniu 2025 roku stopy procentowe o 25 punktów bazowych i w wyniku czego stopa referencyjna NBP obecnie wynosi 4,75%. To już jest trzecia obniżka w 2025. Poprzednie miały miejsce w maju o 50 punktów bazowych i lipcu o 25 punktów bazowych, co bezpośrednio poskutkowało obniżkami w ofercie obligacji, co nas dzisiaj interesuje. Najbliższe posiedzenie RPP odbędzie się 7 i 8 października. Analitycy są niestety podzieleni co do możliwości cięcia stóp procentowych właśnie w październiku. Większość wskazuje listopad jako preferowany termin kolejnego cięcia stóp, a kluczowym argumentem jest przede wszystkim publikacja nowej projekcji inflacji i PKB przez NBP, która ma nastąpić właśnie w listopadzie, bo raz na pół roku właśnie się to odbywa i wtedy przede wszystkim nagrywamy takie odcinki. Stopa referencyjna na poziomie 4,5% oznacza obniżkę do końca roku o 25 punktów bazowych i tego spodziewa się większość analityków największych banków, ale sytuacja z dzisiaj, czyli publikacja inflacji na niższym poziomie, może nieco zrewidować te szacunki, natomiast zobaczymy, co się wydarzy. Na pewno NBP nie będzie podejmowała jakichś nerwowych ruchów, tego jestem pewien. W 2026 roku analitycy ING spodziewają się spadku stopy referencyjnej do 4% do końca 2026, PKO BP i BNP do 3,5%, no a BPS na przykład do 3,25%. Chociaż istnieje ryzyko drugiej fali inflacji, widać zachowawczość w NBP, ale obniżki jeszcze w tym roku wydają się bardzo pewne, a przynajmniej jedna, a to wpłynie bezpośrednio znowu na obligacje skarbowe i na tą ofertę, na ich pogorszenie. Przy ostatnich obniżkach zawsze tak było i można się tego wręcz spodziewać. Najbliższe posiedzenia to 7-8 października, 4-5 listopada i 2 i 3 grudnia i wtedy też można jakichś informacji właśnie się spodziewać. Większość analityków zgadza się, że cykl obniżek stóp będzie kontynuowany, choć w umiarkowanym tempie ze względu na potrzebę zachowania ostrożności wobec ryzyk inflacyjnych związanych z polityką fiskalną, sytuacją na rynku pracy, no i dodatkowo mamy zamrożenie cen energii, co powoduje niepewność na przyszłość, a także nieco lepszy popyt konsumpcyjny. Jak ostatnia obniżka wpłynęła natomiast na obligacje skarbowe, no to teraz spójrzmy, przejdźmy już do mojego Excela, który znajdziecie oczywiście w opisie. Ok, na sam początek zerknijmy, co się stało z ofertą październikową względem tej wrześniowej. Po pierwsze, spadło, no najważniejsze, bo w pierwszym roku tylko, oprocentowanie tych obligacji. W każdym następnym pozostało na niezmienionym poziomie, czyli inflacja plus marża, a ta marża jest dobra, przynajmniej w tych indeksowanych inflacją. Ale co ważne, pogorszyła się ta oferta w pierwszym roku, natomiast nie dla obligacji 10 i 12-letnich edo i ROD. I to jest bardzo fajna informacja. Czyli tak naprawdę, jeżeli spojrzymy sobie na tą tabelę, no to dla rocznych, dwuletnich, trzyletnich, czteroletnich i sześcioletnich obligacji oprocentowanie w pierwszym roku spadło o 0,25%, czyli o 25 punktów bazowych. No i to jest bardzo fajna informacja, że te obligacje 10 i 12-letnie pozostały na niezmienionym poziomie. Tak jak już wspomniałem, co jest bardzo ważne, na niezmienionym poziomie też pozostała marża i oby została jak najdłużej na takim poziomie. Żeby też za bardzo nie przynudzać w tym odcinku, to na jednym ekranie możecie sobie zobaczyć, jak wygląda oferta dla kupna 10 obligacji o wartości 100 zł. Nie będę tutaj wszystkiego omawiał, bo tak naprawdę wszystko powinno być już Wam znane. Tak samo jak scenariusze, tutaj macie na ekranie scenariusze bez IKE, a także scenariusze z wykorzystaniem konta IKE. Co ważne, w dalszym ciągu w przypadku czteroletniego okresu lepiej kupować obligacje edo nawet przy wykupie niż obligacje COI, bo po prostu się to bardziej opłaca. Żeby tą karę dla obligacji edo w przypadku zerwania zapłacić. W pierwszym okresie trzyletnim no to najlepiej wypadają tosy na koncie IKE.
No a jeżeli chodzi o scenariusze bez IKE, no to tutaj zdecydowanie najlepiej będą wypadać RODy. Pamiętajcie, że obligacje kupicie zarówno w PKO BP, jak i Pekao SA. Na dzień dzisiejszy nie ma dużej różnicy, w zasadzie jest to tylko i wyłącznie wygoda wasza. Ale to, o czym warto wspomnieć, to tylko i wyłącznie w PKO BP, czyli tym niebieskim ze skarbonką w logo, możecie kupić obligacje rodzinne, czyli ROS i ROD. To warto pamiętać dla tych, którzy nie mają dzieci, może lepiej wybrać Pekao SA, jeżeli na przykład jesteście, nie wiem, akcjonariuszami, bądź też na przykład macie tam konto w banku. A jeżeli wybieracie między PKO BP czy Pekao SA, no to w Pekao SA macie konto oszczędnościowe chyba na pół roku na 7%, więc może warto też pomyśleć w takim wypadku o tym koncie. Dla zainteresowanych link zostawię w opisie. Dzięki serdeczne, jeżeli zdecydujecie się skorzystać. A my idziemy dalej, no bo jak wiemy, możemy się spodziewać prawdopodobnie jeszcze jednej obniżki stóp procentowych w tym roku. Obecna stopa referencyjna wynosi 4,75. Natomiast jeżeli o te 25 punktów bazowych spadną nam stopy procentowe, co jest bardzo prawdopodobne, to i prawdopodobne będzie pogorszenie się oferty obligacji skarbowych, ale zakładałbym tutaj pogorszenie się bardzo podobne, tak jak względem września do października. I jeżeli zdarzy się sytuacja, że tylko ta jedna obniżka stóp procentowych w tym roku będzie, no to będzie dobra informacja, bo do końca roku będzie już spokojnie. Jeżeli chodzi o ofertę, ona powinna być po prostu powielana i taka sama względem poprzednich miesięcy. Ale jeśli spojrzymy już na rok 2026, no to na pewno na początku ta oferta, jeżeli będzie niezmienna, to będzie ok. Natomiast dalej analitycy spodziewają się do końca roku obniżek do poziomu 4%, a nawet gdzieś tam okolice 3%. I tutaj to już jest dosyć duży spadek względem tego, co mamy obecnie, czyli 4,75%. I jestem wręcz pewien, że za tym pójdą w ślad też obligacje i ich oprocentowanie. W końcu też trzeba się spodziewać marży, obcięcia jej, ale też spodziewałbym się, że powrócimy do dobrych wartości, jeżeli chodzi o kary za wcześniejszy wykup, bo przypominam, że w pewnym momencie Ministerstwo Finansów te kary dosyć sporo podwyższyło. Więc jeżeli nic nieoczekiwanego się nie wydarzy, możemy spodziewać się kilku obniżek stóp procentowych, obniżki oferty obligacji skarbowych. Mam nadzieję, że w dalszym ciągu tylko w pierwszym roku i zachowamy tą marżę, chociaż to też nie jest pewne. No i liczę na to, że w końcu też ta opłata za wcześniejszy wykup będzie zmieniona. To tak podsumowując, co można się spodziewać w 2026 roku. Niestety przyszłości nie znamy i nie wiemy, co będzie. Ale według mnie oczywiście zawsze warto te obligacje kupić szybciej niż później, chociażby ze względu na to, że z każdym miesiącem ta oferta może być coraz gorsza ze względu na coraz to niższe stopy procentowe, które no, nie ma co ukrywać, będą coraz niższe. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak ja inwestuję 1000 zł miesięcznie, czy to w obligacje w PKO BP, czy to chociażby w ETF-y w XTB, no to zachęcam Cię do odwiedzenia i obejrzenia odcinka. Linki zostawię w opisie, masz też to w prawym górnym rogu. I zachęcam, jeśli jeszcze nie inwestujesz, to może warto zrobić ten pierwszy krok. Obligacje skarbowe naprawdę są na dobrym poziomie obecnie jeszcze. Finalnie niestety nie wiemy, czego się spodziewać, natomiast prawdopodobnie zmierzamy ku dobremu i przez to, że będziemy mieli obniżki stóp procentowych, no to te obniżki spowodują też pogorszenie się oferty obligacji skarbowej. Spodziewajcie się tego, więc im szybciej kupicie obligacje, które zamierzacie, tym lepiej. Pamiętajcie, że możecie bez problemu je zerwać, a fajnie trzymać sobie część finansów prawdopodobnie w formie takiej, a nie innej. Jeżeli inwestować w obligacje nie lubicie, to zawsze możecie inwestować w akcje czy obligacje u partnera odcinka, czyli XTB, a także partnera mojego kanału. Zachęcam do skorzystania z oferty i zerknięcia sobie, co tam jest ciekawego. A jeśli chcecie wiedzieć, jak nie inwestować w obligacje skarbowe, no to zachęcam do tego odcinka, gdzie właśnie o takich błędach mówię, na co warto zwrócić uwagę. Zachęcam i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!